Ok wpadł w ręce piratów, którzy zamknęli jego butelkę i wywieźli na swoją wyspę. Eddie i Max po raz kolejny zawrócili na Morze Cyklonów, by ratować swojego przyjaciela. Nasi bohaterowie nie wiedzieli, że czarownica Marvelina dobiła targu z łowcami nagród. Mieli oni dla niej odnaleźć oka. Po wylądowaniu na wyjącej wyspie Eddie i Max bez trudu zmusili Trąbka do wydania oka. Spotkali tam też dawnego swego przyjaciela, mądrego Luciena. Wszyscy czworo opuszczali właśnie wyspę, kiedy napadli na nich łowcy nagród i porwali oka. Eddie z narażeniem własnego życia kazał wystrzelić się z armaty, by dogonić uciekających łowców nagród. Nie udało mu się jednak uwolnić oka z łap złoczyńców i wpadł do oceanu, w którym aż roiło się od rekinów. Triumfujący łowcy odlecieli, uprowadzając małego oka. Balon z naszymi przyjaciółmi wyruszył za nimi w pogoń.
Balony ciemności.
Szybciej, Maksiu, tracimy ich z oczu!
Szybciej, szybciej! Oni mają silniki!
No tak, uciekli, już ich nie widzę.
Tak czy inaczej wiemy, że lecą do siebie na cmentarzysko balonów. Nie musimy się tak śpieszyć.
Mój drogi Maksiu, może już zapomniałeś, ale naszym celem jest topniejąca wyspa niedźwiedzi.
Nie, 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 nie zapomniałem! Śpieszę się, śpieszę się!
Śledzimy dyskretnie niedźwiedzia w masce, wasza królewska mość. Nic się nie dzieje, lecą spokojnie.
He, ale się zdziwi, jak zobaczy tę swoją ukochaną wyspę zniszczoną doszczętnie. Bum! <laughs>
Wasza wysokość, niedźwiedź w masce leci w kierunku cmentarzyska balonów.
Co on wyprawia? Przyszła mu ochota na zwiedzanie czterech stron świata? Przecież miał szukać swojej wyspy. Popatrzę sobie na produkcję moich ukochanych potworów. <laughs> Uuu, miliony, miliardy smoków wampirów, tysiące, miliony latających trójkątów zniszczy wymarzoną wyspę niedźwiedzia w masce! Zaleje ją trującymi, wybuchowymi, niszczącymi chemikaliami! <laughs> To będzie dopiero początek niszczenia, bo potem <laughs> zniszczę wszystko, co się da zniszczyć! <laughs> A wtedy ja zapanuję nad światem! Ja, Tropik, najokrutniejszy z okrutnych! <laughs>
W tym samym czasie na cmentarzysku balonów bezwzględna czarownica Marvelina i chciwy Bob, szef łowców nagród, załatwiali swoje brudne sprawy.
Masz mojego duszka, łowco nagród!
Bob zawsze dotrzymuje słowa, Marvelino.
Rozprawię się z tobą, Ok. Daj mi tę butelkę!
Najpierw zapłacisz.
Ha! Ja również dotrzymuję słowa, niedowiarku! O rogu pełen obfitości! Sypnij szczodrze, Marvelinie!
O, o, to piękne! Nie wytrzymam! O!
No dobra, Bob, teraz dostanę butelkę? Czekam.
Wszystko, co rozkażesz, Marvelino.
No i co, spryciarzu? Już nie jesteś taki pewny siebie.
A, niech sobie idzie do diabła. <laughs> Jestem bogaty, ale się zabawię w Antarkos. <laughs> Zabawię się.
Ale Bob, mówiłeś, że się podzielimy.
Oczywiście, przyjacielu, oto twoja część.
O, dziękuję ci, Bob. Ale to ładne, ale to... O, o.
Co to znaczy? Piasek?
Ona cię wyrolowała, Bob.
Opa, to wstrętna wiedźma! Do mnie, łowcy nagród! Obudźcie się, leniuchy, okradziono nas!
Co, co? To chyba jakiś alarm.
O co chodzi?
Kogoś trzeba okraść?
Ta podła wiedźma, wstrętna złodziejka, podła kreatura! Musimy ją znaleźć i odebrać nasze pieniądze!
Nie powiem, nawet masz wygodny tron. Cóż to, masz do mnie jakieś pretensje?
Nie odejdziesz stąd, zanim nie zapłacisz za wykonanie zadania!
Nudzisz mnie, głupi byku! Mini minus! Minimum! <laughs> I już nie ma łowców nagród! <laughs> Ale to nic w porównaniu z tym, co zrobię z twoimi przyjaciółmi.
Ach, boję się, że przeznaczenie wszędzie im los pełen tajemnic, niespodzianek i niebezpieczeństw.
Twoi przyjaciele nie opuszczą cię, duszku. Przybędą ci wkrótce na ratunek, a ja będę już na nich czekać. <laughs>
Istotnie, balon Ediego i Maxa zbliżał się już do cmentarzyska balonów, a nasi bohaterowie byli zdecydowani uwolnić oka z rąk łowców nagród.
Eddie, spójrz, tam na dole widzę naszego oka w butelce. O, tam!
Gdzie są łowcy? To jakaś pułapka.
Zawołajmy go! Hej! Ok! Jesteśmy!
Nie zbliżajcie się, przyjaciele, to pułapka! Uciekajcie, uciekajcie!
Szybko, Maksiu, trzeba go stąd zabrać jak najszybciej.
Uciekajcie stąd! Zostawcie mnie! Marwelina zastawiła na was pułapkę!
Teraz już za późno na ucieczkę, niedźwiedziu w masce.
A jak chcesz nam w tym przeszkodzić, Marwelino?
Wstrętna wiedźma!
Opuściło cię szczęście, niedźwiedziu, a stało się to w dniu, kiedy twojego duszka zamknięto w tej butelce.
Ojej!
Zapłacisz wysoką cenę za to, że naraziłeś się pogodotwórcom.
Ojej!
Myśmy nikomu się nie narazili, to pani ciągle nas prześladuje.
Zuchwały jesteś, króliku. Mam nadzieję, że jako starzec okażesz mi więcej szacunku. Niech teraźniejszość stanie się przeszłością w przyszłości. Trochę poniżenia dobrze ci zrobi, dumny niedźwiedziu w masce. Niech teraźniejszość stanie się przeszłością w przyszłości.
To już koniec! Biedny Max, biedny Eddie, a ja nie mogę im w żaden sposób pomóc! Ektoplazmusie, ratuj nas!
<laughs> Nadszedł dzień triumfu.
Ektoplazmusie, przyjdź na pomoc swojemu biednemu uczniowi, och, Ektoplazmusie!
Myślisz, że się przestraszę twojego elektro? Jak mu tam?
Nie elektro, ale ektoplazmus. Ektoplazmus. Ektoplazmus.
Och, dziękuję, mistrzu!
Marwelina zastygła w bezruchu, zaczarowana przez ektoplazmusa.
Zechce pani być tak miła, pani Marwelino, i uwolni niedźwiedzia w masce i tego biednego króliczka.
E, oczy, oczywiście, ja tylko żartowałam. Nie, nie chciałam im zrobić nic złego. <laughs>
I proszę nie zapomnieć o duszku.
Miałabym zapomnieć o tym kochanym maleństwie, już go wypuszczam. Mini maxi maksimum, niech się staną tacy, jak byli.
Jesteś już wolny, duszku. Eddie i Max wrócili do poprzednich postaci. A ty, czarownico, wracaj do swojego wulkanu.
Ci, którzy chronią tego niedźwiedzia, są silniejsi ode mnie.
Co tu się działo?
Przyjaciele, pozwólcie, że wam przedstawię mojego mistrza Ektoplazmusa.
Bardzo niezadowolonego ektoplazmusa. I ty dobrze wiesz dlaczego.
Tak, mistrzu.
Ok jest moim najzdolniejszym uczniem, ale jest bardzo nieposłuszny.
Ok jest może nieposłuszny, ale jest bardzo sympatyczny.
Wy też jesteście sympatyczni i dlatego zapraszam was do nas.
Bardzo panu dziękujemy za zaproszenie, ale musimy szukać Wyspy Niedźwiedzi.
Zapraszam do mnie. Może będę mógł wam pomóc.
W znalezieniu Wyspy Niedźwiedzi?
Nasi przyjaciele zaprosili na pokład swego balonu niezwykłego pasażera Ektoplazmusa. Być może Eddie dowie się wreszcie, gdzie jest Wyspa Niedźwiedzi.
Ty, szefie, znaleźliśmy ich! Niech no ja ich tylko złapię! Niech tylko dostanę ich w swoje ręce!
W swojej długiej podróży nasi bohaterowie przeżyją jeszcze moc zadziwiających przygód. Przeznaczenie wszędzie im los pełen tajemnic, niespodzianek i niebezpieczeństw. Bo tam, w krainie duchów, uchyla się już zasłona kryjąca tajemnicę oka.